Witam wszystkich na moim kanale. Dziś będzie krótki, szybki filmik o moim dawno zapomnianym, może nie tyle zapomnianym, co przerwanym wyzwanku grosz do grosza. Ja to wyzwanko zaczęłam około roku temu, no gdzieś tak od kwietnia, maja. I nie ukończyłam niestety tego wyzwanka. No jakoś tak się złożyło. Oczywiście byłam w stanie tą kwotę zebrać, bo tutaj w tym wyzwanku grosz do grosza jest do uzbierania 667 zł i 95 groszy. Mi udało się uzbierać 89 zł i 43 grosze. Ja sobie tutaj z mojego słoika tutaj wyjęłam te groszaki, bo chciałam właśnie sobie policzyć, ile tego jest. No i nawet prawie 90 zł się zebrało. No więc całkiem fajna suma. No i tutaj mam po 10, po 20, więc sobie to z powrotem wrócę. Tutaj te groszaki. I oczywiście tutaj złotówki, dwójki, które były i 50 groszy. Właśnie jeżeli ktoś nie oglądał moich właśnie takich filmików z tym wyzwankiem, to no tutaj przeważnie te właśnie groszówki się odkłada. No a jeżeli chce się szybciej troszeczkę, to można po złotówce, po 2 złote. Także ja może sobie jeszcze tutaj coś dorzucę, bo mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 5 złotych, 6, 7 może. Może 7 złotych sobie wrzucę. Tutaj sobie dopiszę, że będzie 7. I jeszcze chciałam sobie coś dorzucić do mojego wyzwanka.
Może tutaj. Tu jest takie wyzwanko na rzut kostką. No zobaczymy, co mi tutaj wypadnie. Oj. No tak. I zobaczymy, czy tutaj coś mi wypadnie. Dwójka, 2 złote. Dobrze, no więc sobie tutaj włożę 2 złote. I zamaluję sobie jedno pole. No może jeszcze raz. 6. No. 2, 4, 5 i 6. Dobrze. No i nie zostało już tutaj za wiele, więc może nie będę już rzucać. A więc tak. No tutaj tylko uzupełniłam jedno wyzwanko dzisiaj i zobaczę, ile jeszcze mi tutaj zostało. 2, 50, 71. 2 złote 71 i sobie tutaj dopiszę. No i uzupełniłam wszystkie pieniążki. Dzisiaj to naprawdę taki bardzo szybki filmik. No, jestem dopiero po pracy. No i no dzisiaj naprawdę to już wszystko. Do zobaczenia. Hej!